Czy nie wiesz? O, jak ja nie lubię tej mapy. Dopiero wstałem, no i super. No i prawidłowo. Ja wstałam dzisiaj o 11, bo z piesem musiałam pójść. Wróciłam do domu. Nie, nie wstałam o 11, wstałam o 11, po czym stawiałam budzik na 11:30, bo uznałam, że za krótko spałam. Więc o 11:30 jednak wstałam, poszłam z pieskiem. U góry robi. Czy tam u góry jest jakaś szafka? Oczywiście, że nie ma. No co za badziewie. Halo. Dzień dobry. Ja to kopnę. Okej. Ała, no ale dobra. O, ma latareczkę. Emil, gdzie jesteś? <laughs> Czyli nie wiemy, gdzie jest Emil, dobra. No, stanęłam naprawdę tak blisko? Ja tutaj przejdę tędy, przejdę tędy. Ile tych palet ona zrzuci? Okej, nie podoba mi się to. Z tamtej strony. Okej. To były dwie osoby. Było wziąć coś na palety, ile oni zrzucają tych palet, to jest cyrk. Ja słyszałam, że ten generator gdzieś chodzi. Tu chodzi generator, dobra. O, Sable. Ojć. Hopsasa. Wszystkie palety zrzucaj, nie będzie palety, prawda? Okej, tu jest robiony generator. Trzeba go zatrzymać.
Okej, do góry pobiegła, to dobrze, bo i tak chciałam sprawdzić u góry generator. Dobrze się składa. Nie, on nie jest ruszony, bo nie słyszę, żeby był ruszony. Czyli u góry nie robią, tylko na dole. Tu paleta znowu jest rzucona. No ale... <laughs> Pani! No znowu miała tą kulę dymną. Widziałam, że tam był ktoś jeszcze. Tutaj gdzieś. Okej. Wystraszyłam je, żeby nie robiły tej. Nie teleportuję się między szafkami w ogóle, bo jakoś tak na tej mapie nie ma tych szafek tyle, ile bym chciała. Złą postać mam na tą mapę. Dawaj, dawaj, dawaj. O, dawaj, wciskaj się tu. No patrzcie, tu w ogóle nie ma szafek przy tym generatorze. No i jak ja mam żyć? O, tutaj trzeba się zaraz pozbyć komentarza. Okej, tam idzie zdjąć tam. Okej, niech idzie. To my powiesimy sobie Sable w tym czasie. Okej, sobie zniszczymy tego. Wow. To miksa ktoś zniszczył. Halo, halo. Dzień dobry. Yui jeszcze nie wieszałam, mogę iść za Yui.
Ona nie ma tych. Śladów nie zostawiała. Aj, no nie lubię tej mapy bardzo. Nie idzie najlepiej. Ops. Ten generator nie jest robiony. Tam nie ma żadnych szafek. Ten jest robiony. Tu w okolicy chyba już nie powinno być żadnych palet, prawda? Oni tu pozrzucali wszystkie. Chodź, Lara, chodź. Też chodź, Sable. Halo, halo, dzień dobry, my chcemy się tylko przywitać. <laughs> Właśnie tak. Pozbywamy się Sable. Cyk. Wracamy do Lary. Hop, C. Proszę bardzo, cyk. Uderzymy generator. I teraz tak, zostały tamte dwa. Ten mogę podejść, tam musiałabym już tepnąć i tak właśnie zrobimy. Byłaś. Już by prawie skończyły ten generator. Nie wiem, czy tamta druga osoba się tam nie cofnęła, więc ja chyba się cofnę do tego generatora. Zostawię ją na razie, żeby one go na pewno nie skończyły. Nie, nikt go nie robi, okej. Jeszcze była druga osoba chyba, tak mi się wydaje. O właśnie. Dzień dobry. A nie, to jest ta pierwsza. Po prostu się zagubiłyśmy trochę. Gdzie ona się tam chowa?
O. Dobra. Ty wisisz drugi raz. Chciałabym kogoś jeszcze zabić, ale został no jeden generator, więc może być troszkę ciężko. Ten się cofnął na maksa, więc jest dobrze. Ten generator nie jest w ogóle ruszony, czyli tylko i wyłącznie tamten ma jakiś progres. Ten, w którego stronę teraz idziemy. Lara, co ty robisz, dziewczyno? Ktoś tu robi ten generator. No właśnie. Dzień dobry. Yui, nie przeszkadzaj mi. Gdzie Yui uciekła? Ona nie ma tych śladów. Dobra. A, no ta. Yui gdzieś tu jest na pewno w okolicy. O właśnie. Ona ma tego. Okej. No wy nie macie tutaj żadnych palet, no. O, dzień dobry. Dzień dobry. Najgorsze, że one zostawiły sobie do zrobienia 3 generatory mniej więcej w tej samej okolicy. I w tej właśnie okolicy na początku gry Yui i Sable zrzuciły wszystkie palety. Mamy Mori. Proszę bardzo. Okej, poszło lepiej niż myślałam, bo oni strollowali, szczerze mówiąc. <laughs> Gdyby nie strollowali, to mogliby to wygrać, bo no został im jeden generator, nie? Herbatka. Okej, wyszło spoko. Trzeba powbijać trochę rangi znowu. Sable miała 48 na niej. Dobra.
Shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Swalla la la.